Pięć wniosków w temacie ostatnich transferów w światowej piłce. Czy Bryan Mbeumo odmieni Manchester United? Dlaczego wszyscy nagle zachwycają się Ryanem Cherkim? I jak dużym kozakiem jest Franco Mastantuono z Argentyny, który w sierpniu założy koszulkę Realu Madryt? Zapraszam na podsumowanie i zachęcam do obserwowania mojego profilu, gdzie dużo będę mówił o transferach. Po pierwsze, totalnie zamiata Liverpool. Pierwszy raz w historii wydał ponad dwieście milionów na wzmocnienia. Do tego trzeba pochwalić ich dyrektora Richarda Hughesa, bo Miloš Kerkez czy Jeremy Frimpong to moim zdaniem okazje rynkowe. Florian Wirtz aż o czterdzieści milionów przebił poprzedni najdroższy transfer The Reds, czyli Darwina Nuneza. Teraz jeszcze pewnie Liverpool ruszy po obrońcę, bo Jarell Quansah odszedł do Leverkusen. Wydaje mi się, że Marc Guéhi z Palace to kwestia czasu, bo Anglik ma rok do końca umowy i Orły będą chciały zarobić, a Liverpool ma najmocniejsze karty. Po drugie, podoba mi się transfer Matheusa Cunhi do Manchester United, ale jeszcze większym game changerem będzie Bryan Mbeumo. Na razie Brentford odrzucił dwie oferty i targuje się dalej. Ale to normalne, bo ten klub zawsze umiał w negocjacje. Mbeumo od dawna ciśnie, żeby zmienić klub na większy i też przeczuwam tutaj pozytywny scenariusz. To byłoby ogromne wzmocnienie Manchesteru, który w poprzednim sezonie blado wyglądał w ofensywie. Po trzecie, zacieram już ręce na występy Ryana Cherkiego w przyszłym sezonie Premier League. Gość po meczu z Juventusem wyskakuje z każdego kąta internetu. Jest typową perełką, jeśli Guardiola go ogarnie, to będziemy mieli świetny transfer City. We Francji często narzekano na jego brak dyscypliny i olewanie obrony. Dopiero w poprzednim roku zaliczył sezon życia w Lyonie, choć o jego talencie trąbi się od czterech albo nawet pięciu lat. W City doskonale wygląda też Reijnders kupiony z Milanu i Rayan Ait-Nouri z Wolverhampton. Ogólnie City naprawia błędy z poprzedniego lata, gdy na prośbę Guardioli byli pasywni przy transferach. Po czwarte, jak zawsze obserwujemy na rynku transfery perełek poniżej dwudziestego roku życia. Estevao w lipcu przejdzie do Chelsea, Jobe Bellingham, brat Jude'a gra już w Borussii, a od sierpnia Real Madryt będzie miał u siebie Franco Mastantuono z River Plate. Ten osiemnastolatek to w Argentynie zjawisko, w kadrze najmłodszy debiutant w historii, gość z niesamowitym piłkarskim I Q, mogący grać w środku pomocy albo na skrzydle. czterdzieści pięć milionów euro, jakie płaci Real Madryt, to rekord w historii argentyńskiego futbolu. Wcześniej Real oczywiście zaklepał Trenta i Deana Huijsena z Bournemouth, który świetnie prezentuje się na klubowych mistrzostwach świata. Po piąte, znakomity ruch zrobiła Chelsea z Liamem Delapem, bo chłopak miał klauzulę trzydziestu milionów euro w Ipswich. A już w poprzednim sezonie pokazywał, że to kawał napastnika. Chelsea ściągnęła też Essugo, defensywnego pomocnika ze Sportingu, i Mamadou Sarra ze Strasburga na środek obrony. Obaj mają mniej niż dwadzieścia lat i są kontynuacją polityki transferowej The Blues. Ciekawi mnie też, ile szans dostanie osiemnastoletni Kendry Paez z Ekwadoru, bo od lat mówi się, jakim to talentem nie dysponuje. Od lipca to też będzie piłkarz Chelsea. Z innych transferów w Europie to przypomnę jeszcze, że Kevin De Bruyne bez sumy odstępnego przeszedł do Napoli, a za chwilę wydarzy się transfer Paula Pogby do Monaco. A wy co sądzicie na temat czerwcowych transferów? Który transfer wygląda najciekawiej i co jeszcze waszym zdaniem wydarzy się wkrótce? No bo wiadomo, to dopiero początek karuzeli.